Siemano widzowie, dzisiaj gramy w piłkę i strzelamy gole, bo patrzcie, mam takie siatki tutaj, a to jest moja piłka. Strzelamy, uwaga. Oj, nie udało się, ale chyba tam... Uff. Dobra. Ja was tutaj położę. O. Ja was tutaj położę, widzowie. Tak, czekajcie. Nie, jak to położyć? Dobra, nieważne. A nie udało się znowu sobie... O, a. Igor. Dobra. Widzowie, mogę wam pokazać twarz, ale nie chcę. Bo się wstydzę, że będziecie mnie hejtować. Ja mam dziesięć lat. Oj. Jest! Ło, sześćset. Bo patrzcie, stówka przeleciała i tutaj pięćset. Dobra, to by było chyba na tyle. Zakończymy to walnięciem z całej siły tą piłką tam. Więc walnęliśmy, walnęło. To by było na tyle. Pa, pa!